Jest kilka grup klientów, które może skorzystać z Anuluj Dług. Pierwsza grupa to są osoby, które są nękane przez firmy windykacyjne. Jesteśmy też dla klientów tak zwanych e-sądów i sądów zwykłych w postępowaniu upominawczym i postępowaniu nakazowym oraz dla osób, które mają problemy z komornikami i im się wydaje, że są w sytuacji bez wyjścia. Otóż nie, najczęściej to wyjście jakieś jest. Jeżeli przyjdziecie Państwo przez stronę internetową do nas, to nasi prawnicy przede wszystkim zanalizują sprawę, czy jest wyjście z sytuacji. Jeżeli jest to wyjście z sytuacji, to pomogą albo wezmą sprawę na siebie i ją poprowadzą do końca.